Cześć, dzień dobry, witam Was wszystkich na czytaniu Trzy ścieżki przeznaczenia. Słuchajcie, chciałabym, żebyście wyobrazili sobie, że stoicie przed trzema tajemniczymi drzwiami i za każdymi z nich kryje się inna wers- wersja Waszego życia. Wyobraźcie sobie, że każda z tych grup to są drzwi, które musicie wybrać. Intuicyjnie chciałabym, żebyście teraz wybrali jedną grupę, która prawdopodobnie będzie mówić o tym, jak będzie wyglądało Wasze życie za niedługo. Natomiast zależy mi na tym, żebyście oglądali wszystkie grupy i zastanowili się tak sami przed sobą, ale również napisali w komentarzu później, jeśli będziecie mieć ochotę, e, która ścieżka byłaby dla Was najlepsza i chciałabym, żebyście się tak na chwilę zatrzymali, przemyśleli sobie, co musielibyście zrobić, żeby doszło do zmiany drzwi, ok? E, więc to są drzwi numer jeden, drzwi numer dwa i drzwi numer trzy, a ja sobie zacznę teraz już od drzwi numer jeden. Przesunę sobie te karty do, do góry i rozłożę karty ze ścieżki numer jeden. Ósemka kielichów, arcykapłan, paź buław, as pentakli i trzy buławy. Nie wiem, czy tam widzicie wszystko. Ok. I teraz tak. Ósemka kielichów to jest symbol odejścia od czegoś, co kiedyś było bardzo dla Was ważne. Więc możliwe, że ta ścieżka zacznie się od trudnej decyzji porzucenia pracy albo relacji, albo jakiegoś po prostu stylu życia, który już Was nie spełnia, który już nie jest dla Was, ok? E, następna karta, arcykapłan. E, po tym odejściu w ósemce kielichów przychodzi czas nauki, duchowości lub powrotu do wartości. Możecie wejść w okres, w którym ważne staną się dla Was zasady, tradycje, może znajdziecie jakiegoś mentora mm, lub formalną edukację, ale też sami możecie być dla siebie mentorem. Następna karta <clears throat> to paź buław. To jest kolejny krok, krok na Waszej ścieżce, który prowadzi do nowej inspiru- inspiracji i energii. Znajdziecie pasję, która rozbudzi Waszą ciekawość. To będzie początek czegoś ekscytującego, ale jeszcze nie do końca określonego.
I kolejną kartą jest As Pentakli, więc to jest wspaniała karta na przyszłość. Pokazuje, że przed Wami jest realna szansa na nowy początek. To jest takie zasianie takiego ziarenka. Prawdopodobnie, ponieważ są to pentakle, może być to w sferze materialnej, więc może tutaj być nowa praca, projekt, jakaś inwestycja lub po prostu nagroda od losu. I ostatnia karta to jest trójka buław. Ona pokazuje, że w końcu czeka Cię ekspansja, rozwój, otwartość na świat. To karta wizji, podróży, czasem dosłownych, czasem emocjonalnych i patrzenia w przyszłość z nadzieją. Więc słuchajcie, ta historia zaczyna się od odejścia. Na pewno nie jesteście już tam, gdzie byliście, ani w związku, ani w pracy, ani w swoim ciele do końca. Zostawiacie za sobą wszystko, co znane, z bólem, ale i z nadzieją. I w tej pustce spotykacie jakiegoś mentora, może to nauczyciel, może ktoś z przeszłości, a może wasze własne wnętrze. Ale zaczynacie od nowa, z pasją, ale też ostrożnie. Więc Wszechświat daje Wam szansę, taką ofertę, propozycję, jakieś drzwi do nowego życia. Jeśli je otworzycie, to znajdziecie przyszłość, która jest wasza. Taka stabilna, realna, zbudowana nie na strachu, ale na waszej sile. To ścieżka budowania siebie, miłości i niezależności. Słuchajcie, czasami odwaga to nie ucieczka. Odwaga to jest decyzja, że zasługujecie na coś więcej. Grupie pierwszej życzę wszystkiego dobrego i przechodzę do grupy drugiej. I w grupie numer dwa Paź kielichów, As pentakli, As mieczy, dziewiątka mieczy i ósemka kielichów. Powiedziałabym, że sytuacja odwrotna do tej, która wydarzyła się w grupie pierwszej, bo zaczynamy paziem kielichów, więc to jest początek ścieżki pełnej emocji, intuicji i marzeń. Możecie spotkać kogoś, kto poruszy wasze serce, albo sami poczujecie przypływ takiej wrażliwości, kreatywności i otwartości. Jest to także zapowiedź ważnego przesłania, może od losu, może od drugiej osoby. Następną kartą Jest as pentakli. I tutaj kolejnym punktem w Waszej ścieżce będzie taka realna szansa na coś wartościowego. Może to będzie nowy związek, może to będzie nowa praca, może inwestycja albo projekt, który ma ogromny potencjał rozwoju i stabilizacji. Natomiast kolejna karta to as mieczy. E, I as mieczy pokazuje tutaj jasność umysłu i prawdę. Więc podejmujecie ważną decyzję, zyskujecie klarowność sytuacji. To ścieżka, która wymaga takiej mądrości, uczciwo-, uczciwości, e, i odwagi odcie-, docięcia tego, co Was ogranicza. Następna karta to dziewiątka mieczy. Więc pojawiają się tu jednak lęki, niepokój i takie me-, e, mentalne zmęczenie. Mm, możecie przechodzić przez trudny czas, e, emocjonalny, pełen rozmyślań, obaw albo żalu, ale to także moment przebudzenia i uzdrowienia przez konfrontację z tym, co Was boli. I ostatnia karta to ósemka kielichów. Więc na końcu ścieżki podejmujecie decyzję o odejściu. To jest pozu-, porzucenie tego, co już nie daje satysfakcji. Mimo że wcześniej, e, bardzo kochaliście, to tutaj podejmujecie decyzję o tym, żeby to opuścić. Ta karta mówi o dojrzałości, o rozwoju wewnętrznym, e, i duchowym poszukiwaniu. Więc wszystko zaczyna się od serca, od marzenia, od uczucia, e, od potrzeby bycia zauważonym. E, I naprawdę coś lub ktoś daje Wam szansę. Wydaje się, że wszystko się układa, ale coś jednak nie pasuje. Więc umysł zaczyna zadawać pytania, m-, niektóre bolesne. Mm, I wtedy budzicie się nocą z takim ciężarem w klatce piersiowej. Nie jesteście już pewni, czy to praca, czy relacja, czy styl życia, ale czujecie, że coś tutaj nie gra. Aż w końcu rozumiecie, że prawda była w was samych. Więc musicie odejść, by wrócić do siebie. E, I to nie będzie ucieczka, to będzie wasz wybór. To będzie taka ścieżka uzdrowienia od oczekiwań, schematów i cudzego zdania. E, no cóż, nie każda miłość ma trwać wiecznie. E, Niektóra, niektóra ma Was po prostu nauczyć kochać siebie. Więc to była ścieżka grupy drugiej i zapraszam grupę trzecią. Grupa trzecia, nie wiem jak to się dzieje, ale za każdym razem ma więcej kart niż pozostałe grupy. Więc mamy tak, trójka kielichów, koko, dziesiątka pentakli, ósemka kielichów, dziesiątka mieczy, pustelnik, The Mystery, to jest taka tutaj dodatkowa karta i karta paź pentakli. Słuchajcie, jakoś to spróbuję tutaj ścisnąć. Chyba że to zrobię tak, czekajcie. Może tak. Ok. I pierwsza karta, która wyszła nam w trzeciej, mhm, ja akurat tego nie umiem podnieść, w trzeciej grupie, e, to trójka kielichów. Tutaj ścieżka zaczyna się bardzo lekko, od radości, wspólnoty, świętowania. Możecie liczyć na wsparcie przyjaciół, na dobre wiadomości, e, no i momenty pełne radości i beztroski. Kolejna karta to dziesiątka pentakli. E, to przejście w coś stabilnego. A relacja albo sytuacja daje Wam poczucie bezpieczeństwa, dobrobytu, a nawet pozornego domu. Możliwe, że znajdziecie się w miejscu, gdzie wszystko wygląda po prostu idealnie, tak jak sobie wymarzyliście. I pomimo tej pozornej pełni, w środku może pojawić się pustka w ósemce kielichów. I ta karta sugeruje, że coś nie będzie już spełniające i podejmujecie trudną decyzję, żeby odejść i szukać głębszego sensu. Następna karta to dziesiątka mieczy. I to jest taki bolesny punkt kulminacyjny. Coś, co definitywnie się kończy, bo tutaj jest dziesięć mieczy, więc to już jest koniec. Z żalem, z cierpieniem lub nawet z jakąś bolesną zdradą. Ale to jest też również początek uzdrowienia. Najgorsze jest już na pewno za Wami. I kolejna karta, pustelnik. Po kryzysie wybierzecie samotność lub odosobnienie. To czas refleksji, duchowego szukania, odpowiedzi i uzdrawiania duszy. Znajdziecie w sobie na pewno bardzo dużą mądrość. Następna karta pokazuje tajemnicę losu.
Coś nie jest Ci jeszcze dane do poznania. To może być ingerencja wyższych sił, przeznaczenie lub nieoczekiwany zwrot. Zaufajcie, że wszystko, co się tutaj wydarzy, dzieje się po coś. I ostatnia karta to paź pentakli. Na końcu tej ścieżki pokazuje się nowy początek, taki pokorny, cichy, ale pełen potencjału, więc powrócicie do nauki, do planów, do budowania czegoś od podstaw, ale już mądrzejsi, silniejsi i bardziej świadomi. Więc ta trzecia ścieżka y, zaczyna się pięknie. No jest tutaj miłość, sukces, harmonia. Y, wszyscy Wam zazdroszczą, nawet może sami sobie zazdrościcie. Aż nagle czujecie, że jesteście w czymś, co nie daje Wam oddechu. Odchodzicie, ale to jest dopiero początek, bo w jednej chwili wszystko się wali. Może relacja się kończy, praca ucieka spod nóg i zostajecie sami. I wtedy milkniecie, wyciszacie świat, wchodzicie w głąb siebie i tam znajdujecie siłę, jakiej nie znaliście, bo zaczynacie od zera. Bez iluzji, bez masek. Nagle pojawia się nowa praca, nowy dom, może nawet nowa miłość, ale tym razem budujecie wszystko świadomie. To jest ścieżka przebudzenia, taka bolesna, ale bardzo prawdziwa, więc czasami musicie się rozsypać, by ułożyć coś na nowo, z taką ogromną prawdziwością. Słuchajcie, teraz tak, podsumowując te wszystkie trzy ścieżki, to na pewno w grupie pierwszej zaczynaliśmy właśnie od odejścia. Tu e, widać, że grupa pierwsza jest o krok od odejścia od czegoś. I to nie z tego względu, że chcą, ale czujecie, chcecie, ale, ale czujecie, że po prostu coś już Wam nie służy. Powoli, nie oczekujecie za dużo. E, już nie wchodzicie z taką ekspansją, z taką pasją, z taką nie wiadomo jaką siłą. Po prostu powoli budujecie sobie swoją przyszłość od początku do końca. Wiecie, że coś wartościowego przyjdzie tylko wtedy, kiedy będzie to wychodziło z emocji, a nie z pasji. Natomiast druga grupa ewidentnie tutaj e, pokazuje, że macie się nauczyć kochać siebie. I tu zaczyna się na odwrót. Wy jesteście już w czymś fajnym, w jakiś, rozpalacie w sobie, w sobie jakąś mm, pasję, jakąś namiętność. E, natomiast mm, Nagle wydarza się coś, co po prostu wali Was z nóg. Yy, I tutaj na końcu widać, że odchodzicie od tego, co gdzieś tam na początku yy, wydawało się, że będzie dla Was fajne, przyjemne i korzystne. Ta ścieżka na pewno ma Was nauczyć takiego uzdrawiania samych siebie, kochania siebie. Więc pierwsza ścieżka na pewno wszystkie dążą do tego, żebyście kochali siebie. Natomiast pierwsza ścieżka pokazuje, że już w tym momencie jesteście dojrzali i przechodzicie sobie pomalutku, krok po kroczku. Wiecie, żeby stworzyć coś, że, żeby stworzyć coś trwałego, musicie sobie po prostu powoli płynąć. I jak coś przyjdzie, to przyjdzie. Jeżeli coś będzie dla Was, to będzie dla Was. Jeżeli nie, to się z tym pożegnacie. Natomiast w drugiej grupie jeszcze jest to przed Wami. Wy dopiero tutaj uczycie się kochać siebie, y, musicie y, odpuścić, zaufać przeznaczeniu. I trzecia grupa pokazuje, y, że tutaj Wy osiągniecie takie po prostu, wyjdziecie z takiej, hmm, naprawdę już myślicie, że coś się Wam układa perfekcyjnie i nagle to wszystko się wali. Więc tutaj musicie się nauczyć, co jest na pewno prawdziwe. Jeżeli się z czymś nie zgadzacie, to po prostu musicie z tego odejść, bo im dłużej będziecie w tym tkwić, tym bardziej będziecie niestety, ale cierpieć. E, słuchajcie, to były wszystkie ścieżki. Zastanówcie się, na którym jesteście etapie. Hmm, co w sobie potrzebujecie uleczyć? E, czy już to może zostało zrobione? Hmm, ja na dzisiaj Wam bardzo, bardzo dziękuję. Jeśli chodzi o komentarze, to serdecznie zachęcam. E, no i też zachęcam do subskrypcji, bo nie ukrywam, że bardzo pomoże mi to w rozwinięciu kanału. Wszystkiego dobrego i zapraszam na kolejne czytanie.